Witam Państwa serdecznie, nazywam się Agata Hoffman, jestem autorem projektu Polska Akademia Dzieci oraz członkiem Komitetu Naukowego Konferencji Przyszłość Edukacji w perspektywie w kontekście inicjatyw pozasystemowych. Skąd pomysł konferencji? Władze Szkoły Wyższej Prawa i Dyplomacji mają nowy projekt Business College for Teachers. Jest to taka inicjatywa jedyna w swoim rodzaju. To są studia podyplomowe, które łączą w sobie biznes i edukację. Chcemy zachęcić ludzi do tego, żeby tworzyli nowy kontekst edukacyjny. Przełamywanie monopolu szkoły na kształcenie, jak sama tematyka konferencji wskazuje, ma iść w kierunku nie rewolucyjnym, ale inspirowania ludzi do otwierania swoich własnych placówek, mniejszych, większych, zorientowanych na filozofię, chemię, psychologię od najmłodszych lat. I bardzo się cieszymy, że tylu nauczycieli dziś przybyło. Konferencja mimo trudnych warunków meteorologicznych dopisała pod względem frekwencji. Także mieliśmy prawie 100 gości, w tym panią wiceprezydent Ewę Łowkiel oraz władze kuratorium i Dyrekcję Gdyńskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli. W tej chwili odbywają się warsztaty z astronomii edukacyjnej. Biorą w nich udział dzieci od 8 do 12 roku życia, ale również nauczyciele, którzy przypatrują się jak państwo Kuprasowie z Katowic, twórcy najlepszego bloga edukacyjnego w Polsce, organizują fascynującą astronomię edukacyjną zarówno w formie papieroplastyki, jak też wirtualnych podróży, również za pośrednictwem swojego bloga. Na zakończenie konferencji przewidzieliśmy fontannę czekoladową, a praktycznym aspektem są wszystkie linki do bezpłatnych projektów, które są zamieszczone na stronie bct.edu.pl oraz wypracowany projekt stworzenia studiów łączących w sobie biznes i edukację.
Aplikacje na iPadzie. Jest ich sporo. Najciekawsza jak dla mnie, i no, dla mnie, szczególnie dla dzieci, jest ta, gdzie dzieci mogą zobaczyć, jak potrafią takie dwuletnie albo trzyletnie dziecko potrafi napisać cyferkę. Powiedzmy dwójka, tak? Pokazuje ilość i teraz jak wygląda ta dwójka. O. No i może sobie ćwiczyć ten ruch. Oczywiście tutaj nie jest to do końca prawidłowe według metody Montessori, bo ona żyła 100 lat temu, także raczej Jeżeli byłoby to w tych czasach, na pewno by skorzystała z tej pomocy, bo nie ćwiczy tutaj tych trzech paluszków do pisania, ale ćwiczy ruch i dziecko tak naprawdę po tej czynności jest zadowolone, że potrafi napisać dwójkę. Zmieniają się kolory, nazywa to te kolory. I inne bardzo popularne zabawki
Complete all of the brown stair prisms first.
albo zabawa wśród dzieci jest
Then complete the pink tower cubes. Start with the largest prism.
wieża. Nawet w ten sposób, że dziecko to nie dotyka i nie buduje samo, to właśnie w taki sposób bardzo wychodzi zadowolone dziecko, że ułożyło to poprawnie.
Poszukują nowych form pracy z dziećmi. Jest to naprawdę wspaniały widok dla mnie jako urzędnika. Dlatego właśnie zabieram głos, proszę Państwa, ponieważ było jedno takie zdanie w wykładzie pana profesora Mieloszyka, że urzędnicy jak gdyby bardzo mocno nie patrzą na Państwa działalność, tylko patrzą na tą jedną, tak, jaki jest wynik i że trzeba nie przyjeżdżać, czy nie rozwijać się swoich pasji, pasji dzieci, bo trzeba uczyć pod testy. Więc nie miałam zabierać głosu, ale w kuluarach rozmawiałyśmy i tutaj pani Elżbieta zwróciła mnie jako wieloletni pedagog na to uwagę, że faktycznie w wielu jak gdyby jeszcze świadomościach nauczycieli, gron pedagogicznych istnieje taki stereotyp, że są urzędnicy, którzy tylko takie rzeczy sprawdzają. Proszę Państwa, nas kompletnie jako kuratorium oświaty, i to mówię, przysięgam, nie interesują wyniki w takim kontekście, jak było to przedstawione. Tak, my w ogóle się nie interesujemy. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, na czym polega nowy nadzór od 2009 roku, to proszę sobie wejść do rozporządzenia i są tam takie tabele, załączniki, jakie wymagania państwo stawia szkołom i na jakim poziomie jest na D, czyli dobra szkoła, a co należy robić, żeby było B. I żeby było to B, czyli wysoko, to my patrzymy, jak właśnie z pasją państwo pracują. A efekty, czyli te wyniki testów nas interesują tylko w tym kontekście, czy jeżeli one spłyną do szkoły, to czy grono pedagogiczne pochyla się nad nimi, czy analizuje, czy wyciąga wnioski, czy te wnioski wdraża, tak? I nas tylko to interesuje. I nawet nie bierzemy żadnej dokumentacji do ręki, tylko pytamy Państwa jako nauczycieli, dyrektora, rodziców, uczniów, czy to się dzieje. I jak nam przekazujecie, tak to opisujemy w raportach. Raportów już jest ponad 1000 na stronie npso.pl. Można przeczytać i można się upewnić, że naprawdę o to, o co prosi w tej chwili ministerstwo, po to jest ta reforma i zmiany programowe, żeby to Państwo wybierali programy, żeby to Państwo mieli odwagę właśnie jak najwięcej innowacji wprowadzać do pracy. Dzisiaj nasze dzieci są mądre już praktycznie, tak jak mówiliśmy tutaj, zupełnie inaczej już od tego 2-3 latka, to jest już zupełnie inny Sposób poznawania świata, bo inny świat nas otacza niż nas otaczał, tak jako ludzi dorosłych. I to, że Państwo podążacie za dziećmi, czyli poszukujecie nowych wartości w edukacji, żeby ta jakość była inna, to jest cudowne. Ta wspaniała myśl Horacego, ja bym chciała, żeby Państwo ją przedstawili. Jestem mądry, mam odwagę i proszę ją mieć. I proszę pamiętać, nikt z żadnego kuratorium nigdy nie przyjdzie i nie będzie patrzył, czy Państwo mają wyniki, tak, jakieś tam staniny i tak dalej. To jest tylko naprawdę do tego, żeby to Państwo mogli sobie jeszcze przewartościowywać, jakich nowych metod poszukiwać, żeby tego współczesnego młodego człowieka poprowadzić, żeby podążał za Państwem. Także tyle dla mnie, ode mnie, tytułem wyjaśnienia, bo strasznie mi to bolało, jeżeli faktycznie tak jest odbierane, to tak nie odbierajcie. Jesteście cudowni, że szukacie, a my to naprawdę nagradzamy tymi raportami i staramy się to mocno podkreślić, opisać i mówić, tak, dawajcie taki przykład. Ta konferencja, mam nadzieję, że jest początkiem, bo to, co się dzieje w tej chwili właśnie, że uczelnie się włączają i że pomagają Państwu w tym, żeby dzieci mogły doświadczać w inny sposób tego świata, to jest piękne. Mam nadzieję, że to jest początek i będzie coraz więcej. Jedna jeszcze rzecz, w tej chwili zbieramy od nauczycieli. Na stronie kuratorium jest prośba o zgłaszanie nam tematyki bądź szkoleń, bądź konferencji, na które mamy środki z budżetu państwa, robimy te konferencje bezpłatnie zlecając, ale potrzebujemy naprawdę mądrych tematów, proszę Państwa. My chcemy do Państwa też wyjść z tą propozycją, żeby nie były w kółko te same, powtarzane i powielane przez ośrodki doskonalenia tematy, ale żeby można było wyjść z nową inicjatywą, to Państwo muszą nam podpowiedzieć, w jakim kierunku i my mamy poszukiwać ciekawych form doskonalenia Państwa form pracy, tak? Także bardzo Państwu dziękuję za to, że tutaj przybyliście. Było mi bardzo miło posłuchać tych wszystkich wykładów. Życzę Wam, abyście odkryli takie diamenty jak tutaj obecni Państwo Kuprasowie, bo na pewno macie też podobnych rodziców, tylko wyciągnijcie rękę i do współpracy zachęćcie. I do dzieła. Naprawdę miejcie odwagę, bądźcie mądrzy, do przodu i niczego się nie obawiać, żadnych urzędników.